A my sobie tu jedziemy w drodze i takie coś znaleźli. Przepiękna maszyna. Zobaczcie, co to jest. Tak razem z wami sobie oglądamy. Troszeczkę kornik rdzewiejący wszedł, ale pięknie, zobacz, jak w środku przyjemnie.
Żelazojad.
Cudownie. Śrubokręt nawet. Patrz, jaki kierunkowskaz.
No.
Wow. To jak amerykańskie. Gdzie, gdzie te samochody jeździły? Zobacz, jaki piękny znaczek.
Jeździł.
Wow. To nie był jakiś auto... Nie mógł być. Czemu miał? Zobacz, to jakby autobus jakiś był, zobacz. Tą, tą, takim wyświetlaczem ala?
No. Wyświetlaczem był.
Patrz, ale jaki zderzak konkretny.
No to nie, to nie jest oryginalny.
To nie jest oryginał?
Dołożyli mu.
Ale konkretny. Piękne autko, co?
Do odrestaurowania.
Damy radę, Kaźmierz?
A te, te, a lampy ma od Volkswagena Garbusa.
Takie duże?
Tak. Może tak, on miał takie, to, to bo, ale ty jakie chromy ma ty?
Może być. Zobacz, tam podwyższany. Tam jeszcze bagażnik u góry ma.
Ty patrz, no, ale patrz ty, chromy tyle, kurwa, patrz i, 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 i całe.
O. Ale...
Mówisz, dlaczego?
Zobacz, to ma wydech. Ciekawe, jaki to silnik jest. Słuchajcie, jak wiecie coś na ten temat, jaki to może być silnik, dajcie znać. Zobacz, tu jaka kanapa, stolik. Patrz, zlew ma tam, kran. Widzicie to dobrze, czy nie?
No nie, widać.
O. Zobacz, jakie pikowane ze skóry. Siedzenia, zobacz, ze skóry pikowane. Nie siedzenia, tylko te boczki, drzwi. Piękne auto. Zobacz, jaki zegar u góry. Wow. Słonie możecie widzieli. Widzicie ten zegar u góry tam? Niesamowite. Na podwójnych kołach. O, cyk. Tu drabinka. Do góry można się wspiąć. Tam tablica rejestracyjna u góry była. Piękny, jaki ogromny znak Mercedesa. To jest moja ręka. <laughs> Kierunkowskazy tu. Tu Kaźmierz już tego, e, co to jest?
Jaguar.
E, Jaguar. Jaguara ogląda. Ale mnie, mnie to się podoba strasznie.
Ale to jest komplet.
Piękne autko. Zobacz, jaka klamka. Klamka jak w drzwiach pewnie, na dół się zamyka. Ty, on jest otwarty, Kaźmierz. On jest otwarty. Ja pierdziu. Zobacz, tam do silnika można zajrzeć. Ile ma przejechane? sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. sto dziewięć, ty, ty jak mój, sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. Przepiękne auto. Patrzcie, jaki zegarek. Do środka nie będziemy wchodzić tutaj. Patrzcie, jak to wygląda. Szyber dach u góry ma. Wow. My tak przejazdem jesteśmy, to nie będziemy naruszać. I tak już naruszyłem, że otworzyłem drzwi czyjeś. Tu jakaś tabliczka jest.
Przepiękne auto. Zobacz. Patrz, hamulec jaki ręczny fajny, widzisz?
No, to był.
Patrzcie, jak się zaciągało hamulec. Cyk i go się przekręcało, nie? Wow, patrz, na wycieraczki tutaj. Guziczki. Co on tam pokazywał? Temperaturę chyba tutaj. A tam stan licznika e, tego. Co tutaj jest? W jakiś stanie. To jest chyba diesel, musi być diesel. Czy benzyna, myślisz, Kaźmierz, to jest?
Benzyna.
To jest benzyna? A może i benzyna, tam kawałek silnika widać. Nie, to jest diesel. No, widzę tam te. Do tych wtryskiwaczy. Patrz, ale Ameryka. Ty, to działa wciąż. Patrz, jak się zamyka elegancko. Sobie wyobrażasz? Piękna klameczka. Wow. Zobacz, hamulce bębnowe z przodu.
No, nemny.
Wow. I zobacz, jaki znaczek Mercedesa. Na hamulca, na tych.
No.
Niesamowite, co? Ale by tu było roboty, Kaźmierz.
Tu?
No?
No, tu roboty były.
Ile myślisz byłoby roboty na tym?
Dwa lata jak.
Dwa lata? No to już. My robić nie mamy, co się nudzimy. <laughs>
Ale tu, tu wchodzi taka guma, wiesz? To jest to.
No, albo też może być szyna.
Nie, nie, to jest guma i przykręt.
Może być szyna ta...
Guma i ona jest wpychana.
A, tak jak tutaj, no. Tu jest czerwona taka, no.
O, tu jest, nie?
Taka czerwona.
Taka no.
I ty, chyba oryginalny kolor jest, nie? Jakiś taki żółto...
To taki był taki.
Myślisz?
No.
Myślisz, że to jest piątka? Pięć cylindrów?
E, nie, rzędowy, rzędowy.
Rzędowy? Rzędowy raczej jest silnik.
Nie, to jest chyba czterocylindrowy.
Ale super. Ciekawe, że to jest oryginał, co? Że go tak podwyższyli tam. No chyba musi być, co? No ten bagażnik.
No nie wiadomo, nie, chyba podwyższony jest.
No podwyższany, ale tak oryginalnie, że Mercedes tak zrobił?
Ale to zobacz to. Zobacz, to ładny jest.
No nic, dajcie znać, jak wam się takie coś podoba. Powiedzcie, co wiecie na ten temat. A my was serdecznie pozdrawiamy z naszej wycieczki. <laughs>